Marks mówi dużo o sprzecznościach. Nie chodzi o sprzeczności pokroju okrągły kwadrat czy ciepły lód. Chodzi o sprzeczności czy antagonizmy leżące u podstaw zależności pomiędzy ludźmi w ramach społeczeństwa kapitalistycznego. Wszyscy zdajemy sobie przynajmniej w pewnym stopniu sprawę z tego, że nasze współczesne społeczeństwa są pełne sprzeczności. Mamy do czynienia z nędzą w obliczu niewyobrażalnego bogactwa, z przepracowaniem w obliczu wysokich poziomów bezrobocia. Widzimy bogate banki zabierające biednym ludziom dach nad głową. Widzimy agresywną gentryfikację, napięcia na tle narodowościowym, przemoc wobec kobiet, przemoc wobec rozmaitych mniejszości społecznych. Widzimy brutalność policji, normalizowaną w mediach mowę nienawiści, nieustające wojny i konflikty zbrojne, masowe migracje. Marks pomoże nam wyjaśnić wszystkie te antagonizmy, chociaż sam w swojej krytyce wcale nie zaczyna od żadnego z nich. Zamiast tego zaczyna od czegoś, co mogłoby się wydawać raczej dość nieszkodliwe. Od towaru. Dlaczego? Ponieważ towar jest najbardziej podstawowym budulcem społecznych relacji w kapitalizmie. Zależności pomiędzy ludźmi przyjmują formę wymiany towarowej. Towary organizują relacje społeczne. Jeśli chcemy zrozumieć istniejące antagonizmy czy sprzeczności istniejące w ramach naszego społeczeństwa, musimy zacząć od zrozumienia towaru. Jak już wcześniej ustaliliśmy, towar sam w sobie zawiera pewną sprzeczność. Mianowicie posiada on zarówno wartość, jak i wartość użytkową. Chociaż na pierwszy rzut oka taka sytuacja nie wydaje się sprzecznością. Jak zaraz się przekonamy, jest to sprzeczność niezmiernie istotna. Dlaczego ludzie muszą sprzedawać swoją pracę na rynku w zamian za pieniądze? Ponieważ nie są w stanie wyprodukować niezbędnych środków do życia na własną rękę. Oto cecha szczególna kapitalizmu. W istniejących poprzednio trybach produkcji większość ludzi miała dostęp do pewnego rodzaju środków produkcji, które pozwalały na produkcję niezbędnych dóbr. Dochodziło do wymiany, jednak po pierwsze była to przede wszystkim wymiana towaru za towar, a po drugie do jakiejkolwiek wymiany dochodziło dopiero w sytuacji, kiedy producenci mieli do czynienia z nadwyżką. Trzeba tu mocno zaznaczyć, że sprzedaż nadwyżki jest zupełnie czymś innym niż sprzedaż towarów produkowanych specjalnie w celu takiej wymiany. W ramach długotrwałego i pełnego przemocy historycznego procesu pierwotnej akumulacji środki produkcji zostały sprywatyzowane i poddane kontroli grupy ludzi, których nazywamy kapitalistami. Podczas gdy dawniej ludzie pracowali bezpośrednio dla własnego dobra, dzisiaj wszyscy musimy całkiem dosłownie wchodzić na rynek, żeby przeżyć.
A więc sam fakt, że produkujemy na cele wymiany rynkowej, a nie dla bezpośredniego użytku, oznacza już pewien antagonizm, pewną sprzeczność pomiędzy posiadaczami i nieposiadaczami. U podstaw tak zwanego wolnego rynku, o którym często dziś słyszymy, leży przymus. Przymus ten jest egzekwowany z użyciem przemocy. Przemoc jest niezbędna do prywatyzacji środków produkcji oraz do egzekwowania tzw. praw własności klasy posiadaczy. Aby móc kupować niezbędne do przeżycia produkty na rynku, musimy sprzedawać w zamian coś innego. A ponieważ środki produkcji zostały nam zabrane i są obecnie kontrolowane przez kapitalistów, jedyną rzeczą, jaka nam pozostaje, jest sprzedawanie kapitalistom naszej pracy. Jeśli się nad tym głębiej zastanowimy, praca nie może być tak naprawdę sprzedana. Sprzedajemy raczej naszą możliwość do wykonania jakiejś pracy, naszą siłę roboczą. Sprzedajemy pewną ilość czasu pracy. Nasza zdolność do kreatywnej pracy, podstawowa cecha, która łączy nas jako ludzi, staje się towarem, który sprzedajemy komuś innemu. Siła robocza, tak jak każdy inny towar, posiada wartość użytkową oraz wartość wymiany. I jak można się spodziewać, również tutaj możemy mówić o sprzeczności. Wartość wymiany jest wyrażana w ilości pieniędzy płaconych nam za naszą pracę, nasze wynagrodzenie. Wysokość wynagrodzenia zależy od kosztów życia, od tego, ile kosztuje nas jedzenie, mieszkanie, ubranie, transport i tak dalej. Ale to wartość użytkowa naszej pracy jest tym, co produkuje wartość. Mamy tu do czynienia z dwoma przeciwnymi stronami siły roboczej. Z jednej strony ma ona pewną cenę, z drugiej strony produkuje ona rzeczywistą wartość. Okazuje się, że możemy wyprodukować większą wartość niż wynosi nasze wynagrodzenie. Powiedzmy, że dostaję wynagrodzenie 8 zł za godzinę, ale produkuję w tą godzinę towary czy usługi warte 40 zł. W takiej sytuacji mówimy o czymś, co nazywamy wyzyskiem. Wyzysk brzmi bardzo mocno. Wydaje nam się, że żeby mówić o wyzysku, musimy mieć do czynienia z jakąś skrajnie niesprawiedliwą sytuacją. Ale zastanów się, w podanym przykładzie wartość mojej pracy wynosi 500% więcej niż wynosi moje wynagrodzenie. To, że wyzysk w takiej formie jest w pełni legalny, nie powinno być przez nas brane jako jego usprawiedliwienie. Wręcz przeciwnie.
Wyzysk tłumaczy nam jedną z zagadek kapitalizmu, mianowicie istnienie zysku. Kapitaliści rozpoczynają dzień z pewną sumą pieniędzy, które są przez nich inwestowane w produkcję. Pod koniec dnia mają oni pewną ilość towarów, które sprzedają na rynku za więcej pieniędzy niż wynosiła inwestycja. Mogłoby się wydawać, że wytwarzają oni zysk wyłącznie poprzez kupowanie i sprzedawanie. Ale zysk nie może być wytworzony tylko przez kupowanie i sprzedawanie. Kupowanie i sprzedawanie to tak zwana gra o sumie stałej. Wymieniając towary, przemieszczamy je jedynie z jednego miejsca w inne, z jednych rąk do drugich. Ten proces nie wnosi żadnej wartości do społeczeństwa. Oczywiście istnieje możliwość nierównej wymiany. Możemy na przykład zażądać zapłaty wyższej niż wartość towaru w przypadku monopolu na dany towar. Ale w takiej sytuacji, w rozumieniu gry o stałej sumie, zysk dla nas oznaczałby stratę dla kogoś innego. Sama wymiana nie prowadzi do wytworzenia zysku. Mamy tutaj do czynienia z kolejną zagadką. Z jednej strony rynek jest światem równości i symetrii. Wymiana rynkowa nie wymazuje wartości towarów. Pełna wartość towarów nie zmienia się przecież w wyniku samej zmiany właściciela. Jakakolwiek strata jednej ze stron oznacza zysk kogoś innego. Tutaj wymiana towarów oferuje pewnego rodzaju symetrię. A jednak zysk wymaga sytuacji, w której wartość rośnie poprzez kupowanie i sprzedawanie towarów. Zysk jest asymetryczny. Rozwiązania tej zagadki Marx szuka poza samym rynkiem, kierując się w stronę świata produkcji. To w procesie produkcji wartość jest zwiększana poprzez wyzysk pracownika. Proces wyzysku nie łamie żadnych z zasad wymiany rynkowej, zwyczajnie ze względu na to, że nie ma miejsca na poziomie wymiany. Zarówno siła robocza, jak i produkty pracy są kupowane i sprzedawane według ich wartości. W tych procesach wymiany zysk się nie pojawia. Zysk nie pojawia się w ogóle w procesie wymiany. Pojawia się natomiast w procesie pracy, czyli w procesie produkcji. To ilość włożonej pracy po odjęciu wypłaconego wynagrodzenia ustala wysokość zysku. Podczas gdy rynek pozostaje światem równości i symetrii, produkcja okazuje się być światem asymetrii i wyzysku. Tutaj właśnie leży sprzeczność pomiędzy produkcją i wymianą. Sprzeczność ta jest możliwa tylko ze względu na istnienie sprzeczności pomiędzy wartością użytkową a wartością wymiany siły roboczej.
Sprzeczność pomiędzy wartością użytkową i wartością wymiany w przypadku siły roboczej wyraża społeczne sprzeczności pomiędzy kapitalistami i pracownikami. Kapitaliści i pracownicy mają sprzeczne interesy. Pracownikom zależy na dostępie do dóbr potrzebnych do zaspokojenia potrzeb, takich jak mieszkanie, jedzenie, ubranie. Zależy im na wartościach użytkowych. Kapitaliści mają gdzieś wartość użytkową. Zależy im jedynie na wartości wymiany. Zależy im na zwiększaniu swojego kapitału poprzez zysk. Obie klasy potrzebują siebie nawzajem, żeby osiągać swoje cele. Pracownicy muszą sprzedawać się kapitalistom, żeby przeżyć. Kapitaliści muszą zatrudniać pracowników, aby móc ich wyzyskiwać w celu wytworzenia zysków. Pomimo tej współzależności, interesy obu klas są zupełnie sprzeczne. Im więcej pracownicy otrzymują zapłaty za swoją pracę, tym mniejsze są zyski kapitalistów. Im większe zyski kapitalistów, tym bardziej zubożeje klasa pracownicza. Czy przyjmie ona postać codziennych potyczek dotyczących ilości i jakości pracy, jaką wykonujemy, czy długofalowe bitwy o lepsze płace i warunki w miejscu pracy, walka klasowa pomiędzy kapitałem i pracownikami jest zawsze obecna w społeczeństwach kapitalistycznych. Społeczne sprzeczności kapitalizmu są równie dobrze widoczne poza miejscem pracy. Dystrybucja wartości wytwarzanej przez pracowników w formie wynagrodzenia, zysków, czynszów, stawek, stóp procentowych i podatków jest bezpośrednio powiązana z naszym poziomem życia, stanem naszych osiedli, dostępnymi możliwościami i wyborami życiowymi, w skrócie jakością naszego życia. W społeczeństwie zbudowanym na idei maksymalizacji zysków dla małej klasy posiadaczy, zamiast na idei produkcji użytecznych dóbr na potrzeby społeczne, jakość naszego życia jest odwrotnie proporcjonalna do potrzeb kapitału. W ciągu ostatnich 30 lat, w miarę jak tak zwany neoliberalizm rozwijał się i przełamywał wszystkie istniejące nadal bariery pływu kapitału na świecie, bardzo mała grupa kapitalistów zapewniała sobie akumulację niewyobrażalnych bogactw, podczas gdy poziom życia reszty ludzi na świecie stale się pogarszał. Nasze społeczeństwa są w sytuacji, gdzie mamy wystarczająco jedzenia, mieszkań i potencjału technicznego w kwestii produkcji, aby zapewnić wszystkim znacznie wyższą jakość życia i znacznie zmniejszyć wykonywaną przez nas ilość pracy. Wyobraź sobie, o ile lepiej żyłoby ci się, gdybyś nie musiała pracować na rzecz kogoś innego. Zamiast tego skupiając się na pracy, która jest według ciebie warta twojego czasu i przydatna społeczeństwu, którego jesteś częścią.
Dzisiejszy system jest zafiksowany na punkcie tworzenia zysków dla kapitału. Ciągły postęp techniczny nie jest dzisiaj nakierowany na ułatwianie życia ludziom, tylko na tworzenie jeszcze większych zysków. Miejsce pracy jest dzisiaj zdominowane przez maszyny wykonujące prawie całą pracę za nas, a pomimo to koszty życia i tydzień pracy pozostają takie same jak dawniej, albo wręcz ulegają pogorszeniu. W miarę jak wiedza o pracy człowieka zostaje przeniesiona na maszynę, pracownik traci kontrolę nad procesem produkcji, stając się w efekcie coraz mniej istotnym trybikiem w całej maszynie, trybikiem łatwym do zastąpienia. Tutaj ujawnia się kolejna sprzeczność, a mianowicie sprzeczność pomiędzy pojęciem a wykonaniem pracy. Nasza wiedza dotycząca procesu pracy zostaje przeniesiona na maszynę, która zmienia naszą kreatywną pracę w bezmyślną robotę, wykonywanie rutynowego zadania bez żadnego znaczenia albo satysfakcji dla pracownika, wychodzącej poza zdobycie wynagrodzenia. Ta sprzeczność jest widoczna w popkulturze. Konflikt człowiek kontra maszyna. Warto pamiętać, że za maszyną leży sieć społecznych zależności pomiędzy nami a naszymi kreatywnymi zdolnościami, które zostały nam zabrane, od których zostaliśmy wyalienowani. Wraz z akumulacją kapitału w formie maszyn i robotów pojawia się kolejna sprzeczność. Sprzeczność pomiędzy kapitałem inwestowanym w tak zwaną martwą pracę, taką jak maszyny i surowce, a kapitałem inwestowanym w tak zwaną żywą pracę, czyli pracowników. Przez wzrost ilości maszyn kapitalista może bardziej wydajnie wyzyskiwać pracowników. Według wyłożonego w tej serii rozumienia wartości, maszyny nie są w stanie same z siebie tej wartości wytworzyć. W miarę jak więcej i więcej kapitału jest inwestowane w maszyny i w surowce i mniej jest inwestowane w ludzką pracę, element społeczny tworzący rzeczywistą wartość zostaje wyparty. Te rozmyślania stanowią punkt wejścia dla marksowskiej teorii kryzysu. Kiedy znacząca większość kapitału reinwestowanego w celu zwiększenia produkcji jest wkładana w tak zwaną martwą pracę, otwierają się drzwi prowadzące do masowego kryzysu, który będzie wymagać destrukcji i dewaluacji kapitału we wszystkich jego formach. Podsumujmy. Całość modelu kapitalistycznego społeczeństwa stworzonego przez Marksa opiera się na podstawowym punkcie wyjścia, którym jest analiza towaru. Budując na pomyśle wartości jako zasadzie organizacji społeczeństwa zorientowanego na produkcję towarów, zauważa on sprzeczność pomiędzy wartością a wartością użytkową towaru. Następnie w kilku solidnych tomach pokazuje on, w jaki sposób analiza tej sprzeczności ukazuje wszystkie inne sprzeczności pomiędzy klasami, pomiędzy ludźmi i maszynami, pomiędzy pojęciem a wykonaniem pracy. Z pozoru nieszkodliwa zależność pomiędzy użytecznością a wymianą zaprowadziła nas aż do istoty kryzysów i walki klasowej. Nie znaczy to bynajmniej, że każdy problem społeczny może zostać wyjaśniony z wykorzystaniem prawa wartości Marksa. Ta seria ma zachęcić do dobrze poinformowanej dyskusji na temat nierówności społecznych, strukturalnej przemocy, kryzysu ekologicznego, a do tego potrzebne jest jednak solidne rozumienie sposobu, w jaki bogactwo i władza są tworzone i dystrybuowane w ramach naszych społeczeństw, w jaki sposób rynki są z natury oparte na przymusie, dlaczego kapitał dąży do akumulacji zysku za wszelką cenę i tak dalej. Nasz obecny problem jako społeczeństwa, związany też niejako z pewną stagnacją na lewicy, nie wynika z tego, że brakuje ludzi, którym zależy na zwalczaniu nierówności czy przeciwdziałaniu przemocy. Problem polega na tym, że większość z nas nie dysponuje konceptualnymi narzędziami przydatnymi w analizie tych i innych zjawisk w ramach podstawowych struktur i zależności społecznych. Dlatego właśnie pomysły Marksa mogą być nam dzisiaj przydatne. Jeśli chcemy podejmować niwelowanie pewnych konkretnych sprzeczności istniejących dookoła nas, musimy najpierw zastanowić się, w jaki sposób te sprzeczności są ze sobą powiązane. Z kolei te przemyślenia powinniśmy rozpocząć od dogłębnej analizy zjawiska towaru.